Było w nim 18 osób, wszyscy zginęli na miejscu. Ciała podobno były rozsypane po całej ulicy. Przyszła ta ulewa.
Nie grube portfele, bo nie trzeba wiele, bym znowu się poczuł jak Bóg. Więc pakuję torbę, zamawiam bilety, bo ziomuś nie liczę na cud. Mama się martwi, jak mówię, gdzie lecę. Ja na to, że jedno życie mam przecież i zwiedzę planetę, śmigając w dresie, wydając to wszystko, co pomieści kieszeń. Popalić ziomem to zioło z Jamajki, zobaczyć, jak kręcą dupami kubanki, przechylać flaszki, o nic nie martwić, palić cygara i pisać kawałki. Chłopaki z bloków, ziomuś przestałem się bać nawet lotu.
To nie na niby, to Karaiby i lot przez Meksyk, świeże wersy.
Dobry widzowie, <laughs> wiem, że wyglądam jak idź stąd i nie wracaj. Niczym rumcajs, ale to co? Maszynka nam się zepsuła. Nie wiemy, gdzie kupić nową, więc na razie będę wyglądał, jak wyglądam. Jak widzicie, wziąłem rower, już goły, bez sakw, bez niczego. Czekajcie, przekręcę kamerę. Tak teraz wygląda. I jadę nim ostatni raz, proszę Państwa. Dlaczego? Zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Tutaj nasz ochroniarz, koleżka, strasznie wścibski, ale strasznie miły. Monsieur, powiedz dzień dobry do moich widzów. Nie powie, on nie rozumie. Bonjour. <laughs> Wariat. Ale jest i pilnuje. Skończyłem właśnie pracę. Jesteśmy w dzielnicy Riviera 3 i jadę Wam ją pokazać. I przy okazji poopowiadać o niebezpieczeństwach, które czyhają na nas w tej wyprawie, a trochę się tego nakumulowało. Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł Wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały. Spójrzcie, dzielnica Riviera 3 nie wygląda najgorzej, jak na miasto Abidżan, naprawdę. Tutaj nawet stało nie Porsche, a Ferrari wczoraj, więc na bogato sobie tutaj żyją ludzie. Wiecie, że ja uwielbiam te bardzo biedne dzielnice. Niestety nie pojadę do takowej dzielnicy, ponieważ w każdym momencie może padać. Jutro mamy czerwony alert, znowu będą powodzie, znowu będą ginąć ludzie, ale o tym za chwilę. Po prostu nie pojadę tam, bo jeśli zacznie padać, to nie będę miał drogi powrotnej, nie wrócę do domu, że tak powiem, więc naprawdę nie za fajnie. Gdzie by tu jechać? Jedziemy gdziekolwiek, oprowadzę was. Może nie po całej Rivierze 3, ale po jej części. Pokażę co nieco. Pokażę wam aptekę, w której nas już znają, ponieważ codziennie do niej chodzimy po te pieprzone leki. Pokażę wam Carrefoura, mamy nawet Pizzę Hut. Także mamy tu wszystko, czego potrzeba. Gadana mi się włączyła, więc bardzo dobrze. Słuchajcie, przez ostatnie dni bardzo słabo było z moją psychiką. Naprawdę było do tego stopnia źle, że zastanawiałem się, czy nie mam jakiejś pieprzonej depresji. Ale któregoś ranka, wczoraj chyba wstałem, powiedziałem sobie: Kuba, nie bądź cipa, ogarnij się. I się ogarnąłem. <laughs> Jak widzicie, jest dobrze. Od czego by tu zacząć? Mam bardzo dużo wam do opowiedzenia. Może od mojej ostatniej choroby, dengi.
Nie była to lekka choroba, może wam ją tak w skrócie opiszę. Pierwszy dzień był identyczny, jakbym miał tyfusa. W nocy się telepałem całą noc z zimna i miałem potężne halucynacje. Widziałem rzeczy, których nie ma. Może nie będę wam mówił, co widziałem, bo nie, po prostu nie. Nie chcę sobie tego przypominać. Następne jakieś 4-5 dni czułem się dokładnie tak, jakbym miał malarię. Miałem problemy z oddychaniem, wszystko mnie męczyło, cały czas spałem i nic mi się nie chciało, więc denga jest straszną chorobą, jest dużo gorsza, czy od malarii, czy od tyfusa, ponieważ sam po sobie wiem, sam po sobie to przeżyłem, proszę Państwa. Przeżyłem właśnie, całe szczęście, że ja to kurwa przeżyłem. Choroby zaczynają mnie przerażać. Siadłem sobie, jak widzicie, na rowerku, żeby mieć gdzie siedzieć najzwyczajniej. Słuchajcie, dzisiaj całkiem przypadkowo oglądałem pewnego youtubera, który chce pobić rekord świata i chyba w rok zwiedzić wszystkie 196 państw. I on tam na przykład był u lekarza i ten lekarz opisywał chociażby dengę, którą przeżyłem ostatnio. Na szczęście przeżyłem. Denga zalicza się do top 10, czyli do 10 najgorszych chorób świata. Zaraz obok AIDS i eboli. Wyobrażacie to sobie? Ja to dziadostwo miałem. Ja byłem na to chory. I ja z tym wygrałem. Udało się. Tym razem się udało, ale nie wiem, czy zawsze tak będzie. Mam nadzieję, że będzie. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, wjechaliśmy na bardziej ruchliwą ulicę. Spójrzcie. Tarą! Pizza Hut. Tak, tu jest Pizza Hut. Pizza kosztuje około 30 euro, więc bardzo drogo. Powiedziałbym, że nawet drożej niż w Europie. Generalnie Abidżan jest strasznie drogi, jeśli chodzi o supermarkety, restauracje, pizzerie i tak dalej. Jakieś burgerownie, więc no nie na każdego kieszeń. Ale my sobie sami gotujemy. Dzisiaj na przykład schabowe z kurczaka, żeby tu zaraz ktoś mnie nie pocisnął. Może kotlety z kurczaka będzie brzmiało lepiej, proszę Państwa. Tak wygląda Riviera 3. Muszę się zastanowić, co by tu wam jeszcze poopowiadać.
For the first time in ages, I wake up and don't hate it.
Oparłem sobie ładnie rowerek. Spójrzcie, supermarket Carrefour, francuski. Dlaczego to są francuskie supermarkety, takie jak Auchan czy Carrefour? Ponieważ najzwyczajniej była to kiedyś kolonia francuska, moi mili. Chciałbym wam coś też powiedzieć o eboli. Czekajcie, usiądę sobie.
I już wam opowiadam. Ebola jest rzadką chorobą, ale możemy dostać też eboli, jest bardzo łatwo. Paula opowiadała nam ostatnio, jak była ta powódź, gdzie poumierali ludzie, o jednym busie, który jechał. Proszę Państwa, ten bus miał wypadek. Było w nim 18 osób, wszyscy zginęli na miejscu. Ciała podobno były rozsypane po całej ulicy. Przyszła ta ulewa, zabrała te ciała ze sobą i nie wiem, czy one do tej pory pływają, czy je wyłowili. Także to, co tu się dzieje, to jest inny świat, to jest masakra. I teraz tak, wystarczy, że gdzieś mam zarysowaną lekko nogę, ewentualnie po komarze rozdrapaną, wchodzę w taką kałużę, gdzie pływają te trupy i mnie nie ma i dostaję eboli. Z ebolą już tak łatwo nie jest wygrać. Więc to nie jest bezpieczna podróż. To jest bardzo niebezpieczna podróż, coraz bardziej zdaję sobie z tego sprawę. Ale się nie poddam, ani ja, ani Józek. I teraz tak, moja mama co drugi dzień ostatnio mnie prosi i pisze, żebym wracał do Europy. Mój starszy brat Marcin nawet ostatnio mi napisał, że nie przeżyjemy, że nie dojedziemy do tej Tajlandii. Mamo, bracie, proszę państwa, zabrzmi to wariacko. Jesteśmy wariatami, my jesteśmy wariatami. Więc zabrzmi to wariacko, ale my prędzej zginiemy niż zaprzestaniemy tą podróż. Będzie dobrze, zobaczcie, wiem, że się martwicie o nas wszystkich. Ja też się osobiście o nas bardzo martwię, bo to już się nie robią przelewki, jest coraz gorzej. Pora deszczowa też nas może zabić. Słuchajcie, to tak leje, że... A, szkoda gadać, <laughs> naprawdę szkoda gadać. Kiedyś wam to pokażę. No tak leje, że może nas potopić dosłownie, jak będziemy gdzieś spać w lesie, w namiotach. Akurat w tym czasie. Dobra, jedziemy dalej. Spójrzcie, jest nawet sygnalizacja świetlna, więc wow, brawo Afryka, macie światła. Tak wygląda Riviera 3. Dzielnica, jedna z dzielnic miasta Abidżan. To miasto jest olbrzymie, jest tak wielkie. Chciałem jechać bardzo do tej niebezpiecznej, najniebezpieczniejszej dzielnicy. Paula mi ją pokazała na mapie, ale mam do niej ponad 20 km i teraz sobie wyobraźcie, że pojechałem, przyszła ta wielka ulewa i nie mam jak wrócić, więc przepraszam, ale nie będę ryzykował. Może znajdę w przyszłym tygodniu jakieś lepsze okienko pogodowe i się tam wybiorę, ale no nie wiem, nie sądzę. To jest za duże ryzyko. Dobra, jedziemy dalej. Co, no miasto jak miasto! Nic nadzwyczajnego. Przyznam wam się szczerze, że z dnia na dzień mam coraz bardziej dość czarnego lądu. Naprawdę nie wiem, jak można tu mieszkać na stałe na przykład. Paula też jeszcze chyba 3 albo 2 lata tu mieszka i zmieniają lokalizację, ponieważ jej mąż ma taką pracę. No i też ma tu ciężko, ona ma tu naprawdę bardzo dobre życie, ale też ją wkurzają ci czarnoskórzy ludzie. To jest całkiem inna mentalność, jest tak inna, że no nie idzie się do tego przyzwyczaić, naprawdę nie idzie się, przynajmniej w moim mniemaniu.
Specjalnie wziąłem kamizelkę z pracy, żeby ludzie widzieli tutaj, że pomagam charytatywnie. Może nie będą się czepiać o nagrywanie. Ja ich rozumiem, też nie zawsze chciałbym być nagrywany. Więc zupełnie ich rozumiem. Patrzcie, tam China Shop. O, właśnie taki bus z 18 ludźmi. Rozpieprzył się dosłownie tydzień temu, a zwłoki pływają prawdopodobnie do teraz. Jest straszne, jest masakra. Ej, ale się wpieprzyłem. Uciekamy stąd, bo to jakaś autostrada. Czekajcie, muszę wyłączyć. <laughs> Kobiety, widzicie tą kobietę? To nie są jej włosy. Na Czarnym Lądzie kobiety używają peruek. Widzicie tam? To też nie są jej włosy. Żadna kobieta tutaj nie ma swoich naturalnych, długich włosów, bo po prostu najzwyczajniej im te włosy nie chcą tutaj rosnąć. Dlatego doczepiają sobie sztuczne włosy. Im bardziej fikuśna i fajniejsza peruka, tym modniej. Takie to trochę abstrakcyjne dla nas ludzi z Europy, szczególnie dla kobiet. No ale tutaj tak jest, widzicie, tam też peruka. Ta też peruka, czy tam doczepiane włosy. To nie są ich naturalne włosy, także taka ciekawostka dla pań. <laughs> Myślę, że jesteście w szoku. Ja to odkryłem dopiero z Josephem w Liberii. Jak żona pastora przy nas zdjęła perukę. Byliśmy święcie przekonani, że to są jej prawdziwe włosy. Nie, to była peruka. Także tak to wygląda. Następna sprawa. Na pewno zastanawiacie się, co z rowerami. Słyszycie, jak on skrzypi? Moi mili widzowie, a więc z rowerami jest tak, że te rowery się już nie nadają ani do naprawienia. Po prostu nie ma tutaj części, nie opłaca się tego naprawiać. Więc my te rowery oddamy. Czekajcie, zatrzymam się, wytrę sobie czoło. Uff, ale się zmachałem. Na początku Joseph wpadł na fajny pomysł, żeby zrobić loterię w tej biednej dzielnicy, gdzie zrobilibyśmy jakiś karton, wzięli, wsadzili tam karteczki i dwie karteczki byłyby z rowerami. Byłoby to fajne, komercyjne bardzo, jakbyśmy to nagrali, na pewno, ale myśląc tak logicznie, przecież jak taka dwójka dzieci dostałaby te rowery, ej, nie oszukujmy się, oni by dwóch przecznic z nimi nie przejechali, by je im ukradli. Nawet jeśli jakimś cudem by dojechali do domu, to dostaliby od matki i ojca w pysk i rodzice też by te rowery najzwyczajniej ukradli i sprzedali za jakieś śmieszne grosze. Tutaj tak jest, takie są reale, więc loteria odpada. Paula ma szofera, kierowcę, który ma syna. Ten syn nie ma mamy, ma 10 lat, o ile się nie mylę. Więc chcemy oddać te rowery temu synowi i kierowcy. Oni je sobie tutaj na pewno po swojemu naprawią, tak żeby sobie jeździć. Uff, ja się patrzą. Tak żeby sobie jeździć po Abidżan, jak najbardziej się będą nadawać. Na dalekie dystanse się nie nadają. Niestety.
Tak wygląda sytuacja z rowerami.
I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. 'Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure.
Zobaczcie, jaka fancy burgerownia. Zrobiona w samochodzie, niestety nieczynna, szkoda, bo jest niedaleko miejsca, w którym mieszkamy. Z chęcią bym tu przyszedł coś zjeść, no ale jest nieczynna, niestety. I teraz gwóźdź programu. Nie uwierzycie w to, co ja wam za chwilę powiem. Czekajcie, muszę tu wleźć pod górkę z tym rowerem. Dajcie mi minutkę. A więc tak, zrobiliśmy zrzutkę na nowe rowery, może nie wszyscy wiecie. Idzie nie najgorzej, moi mili. Naprawdę idzie nie najgorzej. Odkręcę kamerę. Minęły jakieś 2 tygodnie. Zrzutka jest na aż 10 tysięcy złotych. Ja wiem, że to nie jest mało. To jest kupa pieniędzy, ale mamy już prawie piątkę. Ale w dalszym ciągu to jest za mało, bo to jest dopiero połowa. Paula osobiście była w ambasadzie z Ganą dowiadywać się o nas i możemy normalnie wjechać do Ghany i to nie za 200 dolarów, jak myśleliśmy, a za jedyne 60 na osobę, więc tutaj jest dobra nowina. <laughs> Nie uwierzycie w to, co ja wam zaraz powiem. Wiecie, jaki mamy plan? Jak wymyśliliśmy ten plan, to od tej pory odżyłem, że tak powiem, po tej mojej śmiesznej, małej depresji czy załamaniu nerwowym. Idziemy do stolicy Akry, stąd z Abidżan, z buta, proszę Państwa. Nieco ponad 500 km. Pokażę wam zaraz na mapie, wkleję wam. Ponad 500 chyba tam było, tak. Więc idziemy tam z buta, kupujemy plecaki i dalej czekamy, aż nasza zbiórka na rowery dojdzie do końca, że tak powiem. Ona dojdzie do końca, ona musi dojść. Bardzo głęboko w to wierzę. Już się nie łamię, będzie dobrze. Także tak, rowery oddajemy, kupujemy plecaki i za jakiś tydzień, może 2 tygodnie idziemy z papcia, z buta, z kamasza, pieszo, zwał jak zwał, do Akry, do stolicy Ghany, gdzie mamy ponad 500 km. Tam jest Decathlon, tam są sklepy rowerowe. Mam nadzieję, że zbiórka dojdzie do końca i będziemy mogli kupić 2 nowe rowery. Tak będzie, uda się, zobaczycie. Trzymajcie kciuki. Na czarnym lądzie niestety każdy orze jak może, że tak powiem. Spójrzcie na tych ludzi. Czekają tylko, aż samochody będą stały na światłach i sprzedają wszystko, co się da. Tam naprawdę można kupić od owoców po maszynki do golenia. Dosłownie wszystko.
W opisie pod tym filmem wkleję link do zbiórki na nasze rowery, więc jeśli ktoś chciałby nas wesprzeć, będę bardzo wdzięczny, bo bez rowerów nie pojedziemy, a iść nie będziemy cały czas. Idziemy tylko do Akry. 500 coś kilometrów wystarczy, myślę, że wystarczająco. Także za tydzień, 2 tygodnie nieoficjalnie zmieniam <laughs> nazwę kanału z zamiast rowerem przez świat to w sandałach przez świat, proszę Państwa. A co? Tak właśnie będzie. Przez 3 tygodnie, myślę, że ze 3 tygodnie będziemy marszować. Mało tego, może dołączy do nas pewien pan, chyba Łukasz, więc Łukaszu, jeśli masz na imię Łukasz, wiem, że nas oglądasz, to dobrze, jeśli pomyliłem twoje imię, najmocniej cię przepraszam, stary. Więc tak, być może będziemy szli we trójkę. Słuchajcie, Łukasz jest z Cieszyna, wyszedł z Cieszyna 3 lata temu, przeszedł sobie całą Skandynawię, zakręcił, wrócił się, po czym teraz wędruje przez Afrykę, jest też na wybrzeżu Kości Słoniowej, mamy z nim kontakt i on sobie idzie z takim wózeczkiem, jak dla dzieci, spacerniakiem, że tak powiem. Zobaczcie, żeby roweru mi nikt nie buchnął, chciałbym go oddać temu małemu chłopcu. Więc tak, być może będziemy szli we trójkę, dlatego musimy 2 tygodnie poczekać. Łukasz tu do nas dojdzie za jakiś tydzień, potem będzie musiał sobie wyrobić wizę, co potrwa następny tydzień, więc musimy tu zostać 2 tygodnie jeszcze. I to jest kolejny problem, ponieważ w Banku Żywności możemy zostać jeszcze tylko kilka dni, moi mili. Ale coś wymyślimy. Znowu optymizm wrócił do mojej szalonej głowy. Coś wymyślimy, jakoś to będzie. Chciałbym bardzo podziękować Piotrkowi. Piotrku, wiem, że wiesz, że to o tobie. Bardzo ci dziękuję. Zapoznałeś nas z Paulą. Gdyby nie ty, to nie wiem, co my byśmy zrobili. Mielibyśmy taki przypał, że nie macie pojęcia, więc Piotrku, przepięknie ci dziękuję, naprawdę. Paula niesamowita kobieta, bardzo, bardzo nas uświadomiła z niektórymi rzeczami, bardzo nam pomogła. Załatwiła nam pracę, w której pracujemy do tej pory. Spójrzcie, mam na sobie kamizelkę z Banku Żywności. Czuję się teraz, chodząc i jeżdżąc po ulicach, jakbym miał jakiś immunitet. Myślę, że mam szacunek u ludzi, tych, którzy przeczytają, że ja jestem z Banku Żywności, więc naprawdę fajnie. Pozdrowienia też dla ciebie, Motylku, jak najbardziej, o tobie bym nie zapomniał. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? No nic. Spójrzcie, ile ludzi tutaj sprzedaje na tych ulicach. Oni czasami biegną do tych samochodów, to jest No niefajny obrazek, naprawdę niefajny, jak dla mnie. Kolejnymi potencjalnymi zagrożeniami są ludzie, którzy nas mogą pozabijać. Proszę Państwa. Na przykład wjeżdżając do Afganistanu. W Afganistanie naprawdę są najmilsi ludzie świata, podobno. Nie wiem, nie byłem jeszcze, ale nie raz i nie osiem razy o tym słyszałem. Ale są też talibowie, prawda? Są też tacy popieprzeni źli talibowie, którzy mogą nas skrzywdzić, więc wjeżdżając, łatwiąc papiery w ogóle do Afganistanu, podpisujesz deklarację. Wyobraźcie sobie, że wjeżdżasz tam na własną odpowiedzialność i że jeśli coś ci się stanie, to państwo Afganistan za to nie odpowiada. Także tak to wygląda. Mamy Sudan Południowy, mamy zwykły Sudan, mamy Demokratyczną Republikę Kongo, gdzie nie lubią Polaczków dzięki naszemu prezydentowi Andrzejkowi. Więc Andrzejku, dziękuję ci jeszcze raz bardzo. Więcej może już nic nie powiem. To nie jest bezpieczna podróż. Słuchajcie, to nie jest bezpieczna podróż. Uświadamiam sobie to z dnia na dzień coraz bardziej. Takich państw jest więcej oczywiście, w których możemy zginąć. I teraz sobie zadajecie pytanie, czekajcie, zejdę z roweru. Dlaczego do cholery my to robimy, prawda? To jest trudne pytanie. Nie wiem, jakie na wam odpowiedzieć. Z mojej strony, nie? Ja kocham podróżować, uwielbiam. To jest coś niesamowitego, kiedy przekraczasz granice i wszystko się zmienia. Po prostu jestem głodny poznawania tych nowych kultur, rozumiecie mnie, prawda? Józek myślę, że też. Teraz po tylu państwach i tylu miesiącach, jak on widzi, jak to wszystko się zmienia, też ma w sobie tą chęć. Chcemy wam pokazać, że wszystko można. Mimo wszystko, że możemy zginąć. Wiem, jak to wariacko brzmi, ale no tak jest, taka prawda. Co, dlaczego my jeszcze to robimy? Nie wiem, poczekajcie, wyłączę kamerę, zastanowię się i wam dopowiem. Ej, naprawdę nie wiem. Może dla lepszej przyszłości, trochę dla pieniędzy? Też pewnie, że tak, to jest teraz nasza praca. Prawda? Nie zarabiamy za dużo, ale coś tam już zaczynamy zarabiać. Mam nadzieję, że te YouTube wystrzelą za pół roku. Mam nadzieję, że za pół roku, mam ku temu swoje powody. Ma być za pół roku i koniec. No i tak, na pewno też dla pieniędzy, dla zapewnienia sobie lepszej przyszłości, dla pokazania wam świata, sporego kawału świata naszymi oczami. No i to chyba tyle. Jak sobie przypomnę jeszcze jakiś powód, dlaczego ryzykuję własne życie i to robię, to wam na pewno dopowiem. Ale to chyba wszystko. Myślę, że wystarczy. Słuchajcie, właśnie wjeżdżam na strzeżone osiedle, na którym jest nasza praca. Więc tak, jest potencjalnie bezpiecznym miejscem. My też mieszkamy na takim strzeżonym osiedlu, więc naprawdę jest dobrze. Ten odcinek dobiega końca, vlog. Nie wiem, czy wam się podobał, czy nie. Zobaczymy. Zobaczymy jeszcze, jak ja to zmontuję.
I słuchajcie, no myślę, że jakoś dobrze wam to wszystko zobrazowałem. Co się u nas ostatnio działo, co się dzieje, jakie mamy plany na przyszłość. Trzymajcie za nas kciuki. <laughs> To nie jest bezpieczna podróż. Myślę, że po dzisiejszym odcinku też sobie to uświadomiliście. Nie martwcie się o nas. Obiecuję wam, że dojedziemy do tej Tajlandii cali i zdrowi. Słuchajcie, ja miałem już 4 razy malarię, <laughs> 2 razy tyfusa i raz dengę. Także to jest koniec świata. Już mam tak dość tych chorób, że nie macie pojęcia. Mam serdecznie dość tych cholernych, pieprzonych, tropikalnych chorób. I też między innymi po to tu jesteśmy w tym banku żywności, żeby odpocząć, żeby się zregenerować. Tyjemy, naprawdę przybyło nam trochę kilogramów, więc świetnie. Przy okazji możemy pomóc ludziom z Afryki, więc też jest świetnie. Dobra, dojechałem pod moją nową pracę. Jeszcze raz przepięknie wam dziękuję za to, że jesteście, za nic więcej. Po prostu za to, że jesteście. Do następnego vloga, moi mili widzowie.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the